Cześć widzowie, dzisiaj gram z Xemilią. No to teraz pójdziemy do tych zielonych, nie?
No, to się... Grzywna. Normalnie.
Dobra, to tam zabijesz jednego, ja zabiję drugiego, nie?
No.
To poczekam na TNT, ok?
Pewka. Tylko żeby nie...
Dobra, już mam. Już miałem 4.
Bo jak się spadnie na arenę, to jest źle.
No, jeszcze może buduję tego beda w sumie.
Cholipka.
Biegnę do ciebie jak coś.
Wełny nie ma.
Mam trochę wełny dla ciebie w sumie. I TNT.
No to postawiaj tam TNT.
Poczekaj, bo ten ma gościu drabinkę i sobie wchodzi.
Normalnie. <laughs> Dobra.
Dobra, rozwalony bed ładnie. I chyba, o, zabiłem dwóch ładnie. Ale nie spodziewałem się tego, że TNT ich zabije.
<laughs> Zlecieli, normalnie.
Dobra, łap seta.
Git.
Dzięki.
Normalnie.
No to sobie TNT kupię, nie?
<clears throat> Dobra, dobra. Ja sobie zbieram na nożyczki i wełnę.
Dobra. Już te troszeczkę takiego.
Chyba że idziemy do naszej bazy i idziemy do niebieskich.
W sensie chyba do czerwonych jakby lepiej iść, znaczy do różowych teraz już właściwie, bo czerwoni jakby troszkę zginęli.
<laughs> Chociaż wiem, że ten Ic Maciuś się poci, ale dobra, trudno.
A tam, do nas nie pójdzie. Chyba. Wiesz co, ja się do budowania nie nadaje. Ja cię zabiłem chyba, nie? <laughs> Ja zabiłem cię?
Tak!
<laughs> Taki był plan jak coś, no. Jednak zmiana planów, nie idziemy do nich, tylko idziemy do tego niebieskiego, okej?
No pewka.
No, taka była szybka zmiana planów jak coś. W ogóle pierwszy raz tak fireballem kogoś trafiłem, jak tak w sumie spadłem.
No to.
A tak zawsze rzucałem.
<laughs> Lecimy. Ja czasami się często w sumie trafiam.
Nie wiem. Może teraz nie spadnę? Co wątpię. A tam są w ogóle widzą nas czy nie?
Mm, co?
Czy widzą nas tam w ogóle czy nie?
No, nie ma ich chyba.
Ej, wiesz co, wełny brakło trochę.
<laughs> Wełny ci zabrakło.
Ale będę im rozwaliłem.
Lol, jak ten gościu biega trochę? Jakoś tak...
Jezu Chryste! Nie no, please.
Jakby w sensie jakoś tak dziwnie bije trochę.
O, zabiłam jednego. Tego Maciusia.
Dobra. Poczekam na ciebie jak coś. Ładnie. Dobrze to w ogóle dalej działa to dzielenie, bo na wielu serwerach to jest chyba wyłączone, z tego co kojarzę.
Na Coxcrafcie jest to wyłączone, no.
No to jest najgorsze w sumie, bo tak trochę często można mieć mało itemów, nie? Dobra.
No, w sensie, nie wiem, wywalone w to. <laughs>
W sumie ta. A to wiesz co, mamy akurat dwóch takich fajnych typów w sumie do zabicia lekko.
I tak nie
No i ładnie. O, jakim cudem ja go zabiłem, jakby jak ty rzuciłeś fireballa?
Nie wiem.
Może być.
Może go uderzyłeś.
Raczej pewnie odbiłem fireballa.
<laughs> Możliwe.
A to dawaj teraz w sumie do szarych czy do różowych idziemy? Właściwie do różowego.
Ja bym poszła chyba do szarych, bo szarzy są teraz obok. Tu są biali, no to obok szarzy, co nie?
Okej, dobra. Dobra, takie już mostu nie robię. Za dużo budowania się, nie?
<laughs> Normalnie.
Już tak wolę zawsze fireballami podróżować.
Ja lubię Fireball i TNT, tylko TNT jest bardziej niepewne.
Tak, bo jakby ono czasem odbija mocno, a czasami tak średnio.
No i czasami nie wiesz, kiedy wyskoczyć.
To też jest częste.
Bo ludzie jak przychodzą z Coxcrafta, to Coxcrafta, to są przyzwyczajeni do, że no wiesz, że muszą czekać aż do zera. A tu normalnie wybuch z dwa. Oho.
No to beda nie mam troszeczkę, nie?
No widzę właśnie.
I gdyby nie te lagi, to bym go zabił, ale troszeczkę mi zlagowało. Dobra, nieważne, to się tepam do ciebie.
<laughs> Ja tu uciekam przed nim.
Do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop.